Siemano, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj już na pewno jest po dziesiątej, troszkę późno ten film wleciał, przepraszam bardzo. Miałem tutaj kilka problemów yy, i technicznych, i nie tylko, ale oczywiście film jest. Jest dzisiaj niedziela, mocno fajne meczyki, także my też lecimy. Wczoraj niestety nic nie trafiliśmy, no ale dzisiaj jest szansa na rehabilitację. Dzisiaj również wyjątkowo będę tutaj mówił o promocji na Forbecie, bo można tutaj zgarnąć trzy stówki w bonusie za wygraną Barcelonę w dzisiejszym meczu z Elche. No i w Forbecie jest to akurat tak, że jest to kolejny, można powiedzieć, że dziewiąty kafel do wyboru, bo to nie jest rozszerzenie bonus boxów, tylko to jest właśnie kolejna opcja do wyboru. Jest to oczywiście opcja skierowana do osób, które nie chcą wpłacać nie wiadomo ile hajsu, po prostu mają inne podejście do tego i po prostu ja pierdolę. <laughs> Dobra, do trzech razy sztuka. Siemano, witam wszystkich serdecznie, przepraszam, że dzisiaj tak późno, miałem kilka problemów i technicznych, i nie tylko, ale jest dzisiaj film, jest dzisiaj oczywiście mocna niedziela, także i my lecimy. Wczoraj nie trafiliśmy kuponów, ale dzisiaj jest szansa na rehabilitację. Dzisiaj również wyjątkowo mówię kilka słów na temat promocji w Forbecie, bo tutaj dzisiaj jest fajna promka odpalona, trzy stówki można zgarnąć w bonusie za wygraną Barcelony, no i jest to, jak tutaj zazwyczaj na filmie to bywa, opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Forbecie nie mają. Jeżeli uważasz, że Barcelona dzisiaj wygrywa i nie masz jeszcze właśnie konta tam, możesz takie założyć i możesz to zrobić z pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się właśnie link do założenia konta. No i podczas zakładania standardowa opcja, weryfikujesz zgody marketingowe i później robisz pierwszy depozyt. Tutaj wystarczy pięćdziesiąt złotych i jesteś od razu systemowo zapisany do tej promki. Oczywiście tu zaznaczę, że promocja na Barcelonę to nie jest rozszerzenie dowolnego z ośmiu bonus boxów na Forbecie. Tutaj akurat jest to opcja dodatkowa jako zamiennik, żeby tutaj nie wpłacać dużo pieniędzy, bo jak wiadomo w tych bonus boxach bonusy do pierwszych depozytów sięgają nawet tysiaka. Tutaj wystarczy tylko pięć dyszek i jesteś od razu zapisany. No i kolejny krok, bo ta promocja jest bardzo prosta, składa się z dwóch, powiedzmy trzech bardzo prostych kroków, no to już zagranie kuponu. Musi to być pierwszy kupon po otwarciu konta, salda depozytowego yy, i musi to być po prostu singiel za minimum jeden złoty na wygraną Barcelonę. Czyli po prostu otwierasz konto, pierwszy kupon to jest na wygraną Barcelony za minimum złotówkę w singlu, później możesz sobie zagrać oczywiście dowolny już kupon. Ważne, żeby ta Barcelona była na numerze pierwszym. No i jeżeli Barcelona wygra w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin, dostajesz trzy stówki w bonusie. Ten bonus jest do dwukrotnego obrotu. No i na kuponie, który będzie zaliczał się do obrotu, muszą znajdować się trzy zdarzenia. Każde, każdy kurs, każde zdarzenie musi mieć kurs minimum jeden dwadzieścia i kurs ogólny musi wynosić co najmniej dwójkę. Prościzna to jest tutaj na Forbecie. No i jakby ktoś chciał skorzystać, to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. My lecimy jeszcze jak zawsze z konkursem. Dwie dyszki, oczywiście z puli superbetowej. Co trzeba zrobić, żeby dać sobie szansę na freebeciora? No, zostawić łapę w górę. Sprawdź, czy masz, jak nie, to jak klikniesz, będzie mi bardzo miło. Zostawić oczywiście subskrypcję i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy coś z Serie A wezmę chyba, co?
A, oczywiście, że tak. Pomiędzy Milanem a Romą typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbecie nie biorą udziału w zabawie, tak jak zawsze. Dobra, lecimy z krótkim podsumowaniem wczorajszego dnia. Już powinno tutaj być wszystko na waszych ekranach. Kupon czatowo, czatowo-G P T-owy wczorajszy, przestrzelony B T T S w meczu Bayernu Monachium z Bayerem Leverkusen. No tutaj jednak poszły obie ekipy w tą stronę, w którą szły w ostatnich meczach head to head, czyli brak B T T S-a. Pozostałe dwa zdarzenia ładnie trafione, bo tutaj Juventus wygrał i Liverpool też wygrał. Nie będę już tutaj się zastanawiał, czy to jest kolejne <laughs> przełamanie, czy to jest właśnie przerwanie złej pasy przez Liverpool. Po prostu wygrali meczyk i tyle, i tyle. Na razie trzeba się po prostu skupić na małych, dobrych rzeczach. Mój kupon był troszkę mocniej przestrzelony, bo ja trafiłem tylko over dwa i pół gola w meczu Sankt Pauli z Borussią Mönchengladbach. Najmniej się tego bałem, najfajniejszy kurs tutaj był. No i pozostałe dwa overki poszły się po prostu czesać. Dzisiejszy kupon od czata zaczynamy. No i polecimy tutaj od góry to, co wypluł, czyli Manchester City z Bournemouth na zwycięstwo Manchesteru City po kursie jeden czterdzieści dziewięć. No te Bournemouth tutaj jest póki co pozytywnym zaskoczeniem. Na ten moment to oni są na drugim miejscu. Można by się spodziewać, że Manchester City powinno być na drugim miejscu, tymczasem to Bournemouth jest na drugim miejscu. No i przystąpią do tego meczu po wygranej z Nottingham dwa do zera. Manchester City z kolei po porażce z Aston Villą, przynajmniej w lidze, bo oni coś tam grali w międzyczasie. Manchester City grało E F L Cupa i wygrało jeden do trzech, czyli tutaj szybko się odbili, no i dzisiaj grają u siebie, dzisiaj grają u siebie i myślę, że to jest mocny atut, a fajne kursiwo jest właśnie względem tego, że Bournemouth jest tak wysoko póki co. Barcelona z Elche, no i tutaj yy, żadna Ameryka nie została odkryta. Po prostu na zwycięstwo Barcelony, ja tutaj z alternatywy, z tego co tutaj było wyplute w alternatywie, dorzuciłem jeszcze powyżej półtora gola, żeby nie grać jakiegoś jeden dwadzieścia kursu do dupy, brzydkiego, bardzo brzydkiego. Barca po przegranej z Realem Madryt, wiadomo, trzeba tutaj zrobić bounce backa z Elche, które na ten moment w trzech ostatnich kolejkach dopiero tylko jeden punkt zdobyty w, u siebie z, z Bilbao zremisowane. Dwa poprzednie wyjazdowe mecze to dwie porażki, no ale to wiadomo, że Barcelona, Elche można sobie to porównywać i tyle. I na koniec do tego zwycięstwo Lecha Poznań z Motorem Lublin. No i tu jest ciekawe, Ekstraklasa ruszona. Lech co prawda ostatnio punktuje dosyć regularnie, ale są to głównie remisy e, przedzielone wygraną w Katowicach z G K S-em. Motor ostatnio wygrał z Widzewem Łódź, no ale wcześniej tylko dwa punkty w czterech meczach. Dwie porażki przed właśnie wygraną z Widzewem, z G K S-em dwa do pięciu i z Rakowem dwa do zera. No i wiadomo, że to Ekstraklasa i różnie to może być, tym bardziej, że Lech zaraz będzie grał znowu europejskie puchary. A wiadomo, jak w Polsce się do tego podchodzi. No ale dalej jest tutaj faworytem, dalej grają u siebie, dalej kursy na ich zwycięstwo to jest jeden pięćdziesiąt siedem, także gdzieś tutaj myślę, że w tę stronę po prostu. Coraz prostsze chyba te typy tutaj ze strony ee, czata G P T. No i dobra, mój kupon na dzisiaj prezentuje się następująco.
Też mam trebla. Mało, może nie zaskoczyłem was, ale też mam trebla. Viborg z Randersami. Powyżej dwa i pół gola w meczu. Tu jest kwestia taka, że Randersi w ostatnich trzech meczach nie strzelili gola. Dobrze to sprawdzałem. zero do zera, porażka jeden do zera w dwóch meczach, czy w trzech, tam chyba jakiś puchar jeszcze był w międzyczasie i też nie strzelili. Tak, w trzech meczach, ze Esbjergiem jeszcze w pucharze, także liczę tutaj na ich przełamanie. No, o Viborg raczej się nie boję, chociaż poprzedni mecz w lidze też zagrali na zero zero. Niemniej to wygląda, ten meczyk wygląda taki, jakby miało tutaj być fajne, ofensywne przełamanie tymczasem, tym bardziej, że właśnie obie ekipy mają całkiem niezłą ofensywę, jak na swoje warunki oczywiście. Dorzucam do tego wygraną Wikingu ze Strømsgodset. Wczoraj Bodo się potknęło, także to jest fantastyczna okazja dla Wikinga, żeby znowu wrócić na fotel lidera i tym razem już go nie oddać, bo tu już Bodo nie będzie miał zaległego meczu, także nic nie powinno się już później zadziać. Wiking ma po prostu wszystko w swoich rękach i nogach, no i liczę, że ze słabym Strømsgodset sobie poradzą. Strømsgodset raczej już baraże nie grożą, dużo by tutaj musiało się zadziać i raczej po prostu będzie tutaj spadek. Dorzucam jako trebel, jako ostatnie tutaj zwycięstwo Fiorentini z, Fiorentiny z Lecce i tu kwestia jest taka, że po prostu liczę w końcu na przełamanie ze strony Fiorentiny. Gra w ostatnich meczach wygląda nieco lepiej. Wiadomo, ostatnio z Interem dostali trzy do zera w trąbę u siebie, ale to jest Inter, który gra u siebie i który jest po prostu ultra skuteczny. Wydaje mi się, że po prostu taki mecz jak Lecce z Lecce to po prostu trzeba w końcu wygrać i trzeba w końcu zaliczyć komplet punktów. Jak najbardziej Fiorentina będzie tutaj w stanie to zrobić. Już mieliśmy przebłyski ich dobrej gry. Oni chyba dwa mecze wstecz, trzy mecze wstecz grali z Rapidem na wyjeździe i tam wygrali zero do trzech. Także do tego meczyku po prostu trzeba tutaj nawiązywać, równać i próbować. Już nawet po tym meczyku z Rapidem zremisowali z Bolonią u siebie. To całkiem niezły wynik, biorąc pod uwagę poprzednie <laughs> wyniki oczywiście Fiorentiny. Tak wyglądają kupony na dzisiaj, a od jedenastej jeszcze, o jedenastej jeszcze odpalam dzisiaj live'a, jakby ktoś chciał wbić, to serdecznie zapraszam, a tymczasem życzę udanej niedzieli. Siemano.